Szanowni Państwo, witam ponownie. Bardzo oczywiście serdecznie wszystkich Państwa witam, samych wyjątkowych ludzi. Bardzo mi się to podoba, że tacy są tutaj ludzie uśmiechnięci w dniu dzisiejszym, w taki piękny jesienny dzień. Przejdziemy szybko do kolejnej prezentacji. Panią Klaudię Budny zaproszę na scenę. Tematem będzie system POS Dotykačka, czyli Centrum Efektywnego Zarządzania Biznesem Gastronomicznym. Prosimy o gromkie brawa.
Do tego, tak? Do tego mam mówić podobno. Mam jakiegoś klikacza do prezentacji. No, to ja. Pozwolę sobie trochę pochodzić. Mam nadzieję, że nie będzie was to tutaj odwracać waszej uwagi, natomiast muszę wychodzić ten stres, bo nie będę ukrywać, że trochę się stresuję. Kilka słów o mnie, dlaczego ja tu stoję i dlaczego będę poruszać taki istotny temat, mocno połączony z gastronomią, ale mocno połączony z zarządzaniem, przede wszystkim zarządzaniem. Więc krótko o mnie. Skończyłam studia ekonomiczne na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim ze specjalnością ekonomia menedżerska, także jestem magistrem ekonomii. Później przez rok pracowałam w banku jako doradca finansowy, więc mocno znowu powiązane z finansami. Następnie księgowość międzynarodowa i dwa certyfikaty z księgowości samodzielnej opartej właśnie na międzynarodowych standardach rachunkowości. A później pojawiła się przygoda, słuchajcie, z MasterChefem i ta dziewczyna z MasterChefa to będzie na pewno łatka, która będzie ze mną do końca życia, natomiast nie będę ukrywać, że faktycznie zmieniło to zupełnie mój nurt działania, pracy zawodowej, pomijając fakt, że oczywiście od zawsze chciałam mieć restaurację. Ja myślę, że wszyscy z was, którzy tu siedzą i są związani z gastronomią, to taka myśl kiedyś im się pojawiła, że chcę, marzy mi się restauracja. Bardzo często wchodzimy gdzieś do restauracji i myślimy sobie, jak fajnie, fajnie jest mieć restaurację, prawda? <laughs> Po waszych minach nie u wszystkich widzę uśmiechy. Bardzo fajnie jest mieć restaurację. No właśnie, restauratorzy borykają się z wieloma, wieloma problemami. Najczęściej są one związane właśnie z zarządzaniem, systemem, z motywacją. To wszystko dzisiaj będę poruszać, te tematy, a przy okazji wam powiem, jak te Centrum Zarządzania Gastronomią w formie systemu POS wiąże nam się ze sobą i jak jedno drugie może wspierać. I ta gastronomia, tak powiedziałam bardziej o ekonomii, o tym, że chciałam mieć restaurację, miałam restaurację, po MasterChefie pojechałam na staże do Edynburga, później byłam zastępcą szefa kuchni w hotelu, szefem kuchni w cateringu, później miałam swoją restaurację i od 2 lat bardziej zajmuję się szkoleniami i audytami finansowymi właśnie w firmach gastronomicznych.
Audytami finansowymi, ale również doradztwem, również konsultingiem, więc na takie konsultacje jak najbardziej możemy się umówić i rozważyć to, z czym się borykacie i mam nadzieję, że dzisiaj wystarczy nam również na to czasu, bo bardzo bym chciała zrobić takie studium przypadku na podstawie kogoś, jednej osoby odważnej, która będzie miała ochotę wyjść tutaj na scenę i powiedzieć, z czym się boryka i może nam się uda wyciągnąć wnioski z różnych sytuacji. Tyle o mnie. Tak jak mówię, te pół godziny, słuchajcie, najpierw myślałam, Boże, pół godziny, ja jeden slajd mogę, o jednym slajdzie rozmawiać pół godziny. A tutaj mamy pół godziny na 10 slajdów. Jestem z ramienia systemu POS Dotykačka. I teraz pytanie, czy w ogóle znacie systemy POS, czy ktoś z was pracuje? Widzę, że tak, tak. Okej, nie jest to dla was temat obcy. Fajnie. Czy jesteście pewni, że wykorzystujecie 100% możliwości tych systemów? A czy zdajecie sobie sprawę z tego, jak wiele możliwości i rozwoju może ten system wprowadzić w waszej firmie? Bo może bardzo dużo. Ja bardzo krótko będę mówić o funkcjonalności. Na końcu prezentacji będzie kod QR, gdzie możecie sobie ściągnąć e-booka, który przygotowałam razem z firmą i tam te funkcjonalności będą bardzo dokładnie opisane na takich żywych przykładach, które mam nadzieję otworzą wasze głowy na to, w jaki sposób system POS może rozwijać wasz biznes, bo on nie jest tylko i wyłącznie do operacyjnego działania i zarządzania w waszej firmie. Natomiast dzisiaj poruszamy, czyli Centrum Efektywnego Zarządzania Biznesem Gastronomicznym. Ja u siebie na social mediach zrobiłam ankietę, czy ludzie wiedzą, co to znaczy i czego to dotyczy, czy nie bardzo. W 100% wszyscy odpowiedzieli, że to jest czarna magia. Jak rozłożymy to na punkty, to nie jest to taka czarna magia dla tych, którzy zarządzają, a myślę, że jest tu większość osób, która zarządza biznesem gastronomicznym. Tak to nazwę, niektórzy mówią, to nie jest biznes, oczywiście, bo to musi być z powołania. O tym będę mówić później. Ale wszędzie tam, gdzie inwestujemy nasze pieniądze, to jest biznes, ponieważ pewien nakład na to kładziemy i niczym innym jest właśnie efektywność. Czyli to jest pewien rezultat, który jesteśmy w stanie otrzymać po tym, jak włożyliśmy pewien nakład. Tak? Czyli wkładając, inwestując 10 zł, otrzymujemy zysku 100 zł, załóżmy zysk de facto jest 90. Ja nie biorę pod uwagę wszystkich kosztów pośrednich w tym momencie, mówię o prostym rachunku. Efektywność to jest te 90, tak? No i teraz rozpatrując różne warianty, możemy sobie porównywać efektywność konkretnych naszych projektów, decyzji, które podjęliśmy lub chociażby sprzedaż dań, które jest dla nas bardziej efektywne, a które mniej. A tym efektem w takiej sytuacji jest zwyczajnie marża, którą mamy na danym daniu. No i dzisiaj będziemy rozmawiać o efektywności zarządzania.
Dlaczego jakby efektywność zarządzania, jak to ma się do siebie? Zaraz wam o tym powiem, ponieważ znamy wszyscy funkcje zarządzania. To jest taka totalna podstawa. Kojarzymy? Wszyscy zajmujemy się zarządzaniem, jakby nie patrzeć, mając swój biznes, już obojętnie z jakiej branży. Mamy 5 podstawowych funkcji zarządzania, słuchajcie. I jest to przede wszystkim planowanie, organizowanie, decydowanie, motywowanie i kontrolowanie. Każda z tych funkcji jest równie ważna. Najczęściej zaczynamy od planowania, przechodzimy do organizowania i na mniej więcej poziomie decyzji ten proces <laughs> zwykle się zakańcza w restauracjach. I on nie idzie dalej. Tu już nie mamy motywowania później do działania i później skontrolowania, czy konkretny efekt faktycznie udało nam się osiągnąć. A zarządzanie nie jest niczym innym, jak doprowadzenie do efektu. Czyli jeśli sobie coś założyliśmy i chcemy to osiągnąć, czyli planem jest otworzenie restauracji i chcemy tą restaurację otworzyć, to musimy przejść przez te wszystkie punkty, czyli właśnie zaplanowanie, zorganizowanie, jak zrobić to, żeby ta restauracja powstała. Następnie motywowanie, tak? Może inaczej, najpierw zadecydowanie, podjęcie decyzji, który wariant, jaką restaurację chcemy otworzyć, zmotywowanie do tego wszystkich ludzi, którzy będą przy tym pracować i na samym końcu kontrola, czy tak jest. Ja to powiedziałam bardzo obszernie, bardzo ogólnie, ponieważ projekt restauracja to nie jest projekt, który robi się od już, tak? I od teraz. Natomiast cały proces zarządzania, bo możemy zarządzać również decyzjami, no to wiemy, że podejmujemy ten proces każdego dnia, ponieważ w restauracji jest mnóstwo decyzji zaplanowanych, niezaplanowanych. Myślę, że większość jest tych niezaplanowanych, które dzieją się nagle, bo zepsuło się urządzenie, bo ktoś nie przyszedł do pracy, bo okazuje się, że klient zamówił inne danie, a gdzieś wyszedł brak komunikacji między kuchnią a kelnerami i zaczyna się rozjazd, zaczyna się chaos, zaczyna się stres, który jest nam zupełnie niepotrzebny. Bo restauracja powinna być coś, co prowadzimy z przyjemnością. Zawsze jest to obarczone stresem i ryzykiem. Ale można to ryzyko i stres obniżyć. I właśnie w takich sytuacjach ma nam pomóc system. I teraz tak, mamy różne systemy POS. Ja pracowałam na dwóch do tej pory. I jak spotkałam się z systemem Dotykačka i porozmawiałam sobie z osobą techniczną, to muszę powiedzieć, że No rozłożyli mnie na łopatki. <laughs> I mówię, dobra, czy jest coś, czego nie jesteście w stanie zrobić, jeśli chodzi o zindywidualizowanie tego systemu do biznesu? Powiedzieli, że nie. Nie, ponieważ prawda jest taka, że liczby nie kłamią. Liczby to jest coś, co możemy wyfiltrować, wysegregować i wyciągnąć absolutnie każdy raport, jaki chcemy. Później wam opowiem, jak na tych raportach pracować, jak czytać te liczby, tak żeby nam pomagały, tak? Natomiast to, co chcę powiedzieć, że system POS to jest coś więcej niż system kasowy. I to jest prawda, bo wszyscy ci, którzy mają system POS, to już o tym wiedzą, że to nie jest tak jak kiedyś, dawniej w sklepie spożywczym czy w takich, wiecie, gdzieś tam tawernach nabijało się cenę, usługa gastronomiczna i poszło, tak? System POS, mamy ekran dotykowy. Mówię cały czas o dotykaczce, ponieważ ja wam nie gwarantuję, czy inne systemy będą, znaczy ja wiem, że inne systemy nie są w stanie zapewnić tak szerokiego spektrum działania, jak system dotykaczka. Więc system dotykaczka, mamy monitor dotykowy, na podstawie tego wybieramy sobie oczywiście konkretne danie, każde danie możemy spersonalizować w zależności od tego, jaki biznes prowadzicie, tak? Czy jest to gotowa karta, czy można sobie wybrać dodatki, wybrać surówkę, wybrać napój, złożyć to w zestaw, może być bez zestawu, może być z rabatem, bez rabatu. Jakby tych opcji jest bardzo dużo. Natomiast to jest sama obsługa zamówienia. Do tego oczywiście możemy zaparkować rachunek i rozliczyć go później. Rozliczyć go w bardzo wielu opcjach. To szerzej przedstawię chwilkę później. Natomiast chcę wam powiedzieć, że to, co jest najważniejsze dla mnie z perspektywy ekonomisty, to to, że możemy wyciągnąć absolutnie każdy raport. Czyli możemy sprawdzić, ile dań na przykład było modyfikowanych. Możemy sprawdzić, które dania się lepiej sprzedają, które gorzej. I zacząć wnikać, czy ma wpływ na to sezonowość, czy ma wpływ na to godzina sprzedaży, ponieważ możemy te raporty wyciągnąć w określonym czasie. Tak? To może być z ostatniego tygodnia, z miesiąca, z danego dnia. Możemy wyciągnąć raport odnośnie tego, który kelner więcej sprzedaje na przykład. Który kelner więcej sprzedaje dań w danej godzinie, w danym czasie. Jeśli się okazuje, że jakieś danie sprzedaje nam się bardzo słabo, to teraz znowu rozkładamy to trochę na czynniki pierwsze, czyli po pierwsze, cena jest albo za wysoka, albo jakość tego dania jest nieodpowiednio zaspokaja oczekiwania naszych klientów.
Możemy wykorzystać to jako narzędzie do zebrania z naszymi pracownikami i poprosić, aby kelnerzy w miarę rozmów pytali, a dlaczego nie takie danie? Ja gorąco polecam to i to. Bardzo często jakby klient też jest naszym źródłem informacji, a bardzo mało to wykorzystujemy, bo od klientów jesteśmy w stanie się naprawdę dużo dowiedzieć i stworzyć biznes taki, który będzie im odpowiadał. Natomiast oczywiście miejmy w tym wszystkim umiar, tak? I równowagę. Klient zawsze będzie chciał najtaniej, najlepiej, dużo, syto. <laughs> Ja dzisiaj otrzymałam fajne pytanie, ktoś mnie zapytał, gdzie można się tak najeść. No i to tak często jest też, i to często kieruje naszymi klientami. Chcą się najeść tanio, super jakościowo, najlepiej jeszcze zabrać do domu. Nie zawsze tak się da. My prowadzimy biznes, musimy na tym zarobić. Nasi pracownicy muszą być zadowoleni ze swoich wynagrodzeń, więc trzeba z tego wyciągnąć równowagę. Natomiast takie raporty, tak jak mówię, one są narzędziem do tego, żebyśmy ten nasz biznes rozwijali, żebyśmy wiedzieli, jakie tematy musimy podjąć z pracownikami, by podwyższyć jakość obsługi. Rozmawiać czy o tym, że to również wpływa na podniesienie jakości obsługi klienta, to za chwilę, ale na razie sobie powiedzmy zostajmy przy tych raportach. I dlatego też ten slajd sobie zostawię na później, bo jak już mówimy o raportach wszelkiego rodzaju, tak jak lodówka dużo mówi o człowieku, tak magazyn o restauratorze. Zgodzicie się ze mną? Słuchajcie, tych audytów kilka miałam i muszę powiedzieć, nawet w mojej restauracji zdarzały się takie sytuacje, gdzie byłam tam codziennie i też zdarzyło mi się w biegu czasami coś przeoczyć, że gdzieś w magazynie z tyłu, za tymi regałami zdarzyło się coś, co już nie było pierwszej jakości. Wiecie o czym? Myślę, że każdy z was wie o czym mówię, ponieważ mam też sporo znajomych, no i zawsze się zdarzy jakaś wtopa. Zawsze ktoś coś przeoczy. Fajnie, bo przy poprzednim tutaj panelu dyskusyjnym mówili o tym, jak ważną rolę odgrywa pracownik w firmie. I to jest prawda, ale zarządzający, właściciel lub menadżer, czyli osoba, która prowadzi ten biznes, musi wiedzieć, w jaki sposób, gdzie szukać, o tak może powiem, gdzie szukać tego niuansu, który on nie do końca jest połączony, tak, z tym, co się dzieje w firmie, czyli na przykład na żywym organizmie.
Mi się zdarzyło, że było coś nieświeżego, bo zapominamy najczęściej o tej podstawowej zasadzie FIFO. Znamy FIFO. First in, first out. To, co pierwsze wkładamy do naszego magazynu, pierwsze powinno z niego wyjść, po to, żeby nie przeleżało, nie zepsuło się, nie minął termin ważności. Żebyście wiedzieli, jak często zdarzało mi się widzieć i słyszeć argumenty pod tytułem, bo to jest bardziej pod ręką, bo to na pewno jest świeże, bo to z tyłu to nie wiadomo ile leży. Słuchajcie, bardzo brakuje pracownikom, nie chcę uogólniać, bo są perełki, ale naprawdę często się zdarza, że pracownicy nie dbają o jakość produktu. Mało tego, z ogromną łatwością wyrzucają to, co jest zepsute. A do tego zepsucia sami doprowadzili. I mnie to bolało, bo to były moje pieniądze w mojej restauracji, z mojego własnego prywatnego portfela. Kiedy widziałam, jak moi pracownicy wyrzucają, bo jest zepsute. No ale dlaczego jest zepsute? Przecież ja nie kupiłam zepsutego, ja kupiłam świeży produkt. Więc ta dostawa czegoś, kilogram, kilogram, kilogram codziennie, to tworzy ogromne koszty. To jest kilka w bardzo dużych firmach, tu rozmawialiśmy o cateringach dietetycznych, to potrafi być kilkanaście albo kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie, słuchajcie. Chcielibyście mieć takie wynagrodzenie, taką premię gratis? Bo te kilka, kilkanaście tysięcy fajnie by było mieć, nie? Tylko skąd mamy wiedzieć o tym, że to znika? Każdy z nas musiałby siedzieć w chłodni, po prostu na stołeczku, w takim, wiecie, kożuszku i sprawdzać, czy nasi pracownicy na pewno odpowiednio wkładają i wyciągają wszystko z chłodni. Bo tam są zamrażane i wyrzucane nasze pieniądze. No i właśnie raporty na to nam pozwalają. Niezależnie od tego, gdzie jesteśmy. Bo my możemy leżeć na wakacjach, postanowić sobie, że na wakacjach tylko i wyłącznie jedną godzinę sobie przeznaczam na to, żeby być w firmie. Bo wiecie, jak to jest na wakacjach, nie? <laughs> Już nie ma czegoś takiego jak urlop, jeśli się ma restaurację. Ale tutaj możemy dzięki systemowi Dotykačka wiele zadań na naszych pracowników przenieść i kontrolować to zdalnie. Nawet jeśli mamy kilka restauracji, bo tak samo jest tutaj w systemie, możemy sobie stworzyć kilka magazynów i mieć podgląd pod każdy z tych magazynów oddzielnie. I zadzwonić do tej czy innej restauracji, słuchaj, coś mi się nie zgadza. Czy możemy się spotkać, jak wrócę, czy na zebraniu? Chciałabym, żebyśmy poruszyli ten temat.
A dzięki odpowiedniemu zarządzaniu magazynowi i dzięki raportom jakby z automatu wiemy, jakie mamy food costy i co nam wzrosło. Wiemy, co nam uciekło, wiemy, na jakim poziomie mamy straty. Jakby to wszystko można wyjaśnić, to wszystko można zminimalizować, a szczególnie w dobie rosnących rachunków za prąd i gaz. Prawda jest taka, że nie zaoszczędzimy za dużo ani na surowcu, ani na prądzie. Możemy oczywiście ganiać naszych pracowników, żeby wyłączali światło. Słuchajcie, to jest sprawdzić, czy na pewno wszystkie chłodnie, które, czyli na przykład te podblatowe chłodziarki, czy one na pewno wszystkie są potrzebne wam, tak? Bo część można wyłączyć. Ja kiedyś wyłączyłam, bo był przestój, tak samo było w okresie pandemii. No i na jednej podblatowej chłodziarce tak naprawdę i dwóch bemarach zaoszczędziłam 450 zł. Słuchajcie, to było dużo, bo moje rachunki za prąd to było 2000, czyli 25% w dół. Bardzo dużo bierze chłodnia, ale mówię, to są rzeczy, które musimy mieć. Musimy mieć z czego ugotować, czyli produkty. I na tym za dużo nie zaoszczędzimy, ale możemy naprawdę dużo zaoszczędzić na zarządzaniu, na kontrolowaniu. I oczywiście nie o to chodzi, żebyśmy my pracowników traktowali jak złodziei, tak? Czy nieuczciwie, bo teraz uczciwy, lojalny pracownik jest na wagę złota. Ale dobrze jest, jeśli mamy na to oko, a nie jesteśmy w stanie mieć na to oko, jak nie jesteśmy w stanie, jak nie możemy być tam cały czas. A nawet jak jesteśmy na sali, to to, co się wyrabia na kuchni, słuchajcie, to jest inny świat <laughs> i trochę inna firma, bo kuchnia zawsze rządzi się swoimi prawami i zawsze jest konflikt między salą a kuchnią. Natomiast, no właśnie, system POS Dotykačka też troszeczkę ułatwia nam komunikację. Ułatwia nam komunikację między kuchnią a salą. Bo ja sobie nie wyobrażam, że cały czas są restauracje takie, że wiecie, przychodzi kelner, tu powiedzieliśmy trochę o magazynie, nie wiem, czy za szybko nie idę, o raportach, liczbach, o tym, jak ułatwiają przedsiębiorcom organizację pracy i zarządzanie i kontrolowanie. Więc bardzo pokrótce mówię, bardzo przedstawiam, a bo Jezu, mi się kończy czas już. Widzicie? Wiedziałam, że jak będę miała flow, to polecę za mocno. Mamy mobilny kelner i właśnie to jest to, do czego chcę przejść. Moi drodzy, to w jaki sposób system POS usprawnia i polepsza nam jakość obsługi w restauracji, to jest bardzo dużo. Bo teraz każdy z nas bardzo mocno walczy o klienta, każdego i każdy jeden jest ważny. No i teraz już oprócz tego, że oczywiście możemy przyspieszyć cały proces zamówienia. Ja nie wyobrażam sobie, żeby jeszcze przychodził kelner z karteczką, mamy stolik 6-8-osobowy, on tu wykreśla, tam idzie do okienka do kuchni. Przez to, że jest gwar, to wiecie, on mówi tam do rachunku numer 2 jednak będzie sok taki, a nie taki, albo pani zmieniła z rosołu na pomidorową.
Kelner, nie, przepraszam, kucharz pół usłyszy, pół nie usłyszy, zignoruje. Później jest znowu kolejny konflikt między kuchnią a salą, bo jednak on nie usłyszał, wydał rosół, klient chce pomidorową. Znacie to. Znacie to, ja myślę, że ten stres nie jest potrzebny. A jeśli działamy na systemie, mało tego, system Dotykačka nam proponuje mobilnego kelnera, czyli aplikację. Może to być na tablecie, może to być na telefonie, gdzie kelner ma bezpośrednie połączenie z głównym systemem POS i on już tutaj na telefonie nabija wszystko, to się automatycznie bonuje na kuchni. Bo jakby kolejny problem jest taki, że kelner z kartką idzie do systemu POS, czyli mamy takie pośrednie rozwiązanie, mamy jeden system POS, ale 8 kelnerów. I wtedy przy tym jednym systemie jest kolejka i nieważne, że ten pierwszy klient, pierwszy kelner, który właśnie wklepuje to zamówienie, przyjął zamówienie od stolika, który wszedł jako ostatni. I co to powoduje? Stolik, który wszedł jako ostatni, dostaje jako pierwszy dania, a cała reszta ludzi, która przyszła wcześniej, to widzi. Bo nasi klienci naprawdę widzą, jak pracuje restauracja, jak działa ta firma. I to jest, słuchajcie, dramat. Ja osobiście wtedy mam ochotę wyjść, bo to nie jest fajne. Jesteśmy obsłużeni na dzień dobry niesprawiedliwie. I na dzień dobry zrobiliśmy złe pierwsze wrażenie. Odbudowanie tego później może być trudne. Nie będę ukrywać, że jedną z rzeczy, która mnie jeszcze denerwuje, to jest to, że długo czekam na rachunek. I tutaj znowu jakby zarówno ta aplikacja, kelner może mieć ze sobą drukarkę fiskalną, kasę fiskalną i drukować rachunek od razu, od razu przyjąć płatność. Ja już teraz bardzo przejdę szybciutko. Mapa stołów oczywiście znacie. Znacie, bardzo ułatwia pracę, prawda? Jeśli to nie jest lista zamówień, tylko klikamy. Tak samo jak wchodzą nowi goście do restauracji, my od razu widzimy optycznie, czy mamy wszystkie zajęte stoliki na przykład w środku, jeśli mamy jeszcze ogródek, czy nie. Czy my możemy tych gości przyjąć w środku, czy musimy ich przyjąć na zewnątrz, tak? Ale wiemy, co możemy im zaproponować, a nie szukać. Rozmawiać z innymi kelnerami, kolegami, koleżankami, co tam mamy, nie mamy jakiś wolny stolik, za chwilę zapytam, goście czekają. To już nie te czasy. To już nie te czasy. To, czym możemy konkurować też z innymi restauracjami, to właśnie wykorzystanie tych możliwości, które daje nam technologia. Więc mapa stołów, wiecie, jak działa. Dodatkowo podpowiem, ona bardzo fajnie nam podnosi jakość obsługi, ponieważ na stolikach możemy poustawiać sobie czas nieaktywności danego stolika. To znaczy, że Klienci na przykład od 15 minut nic nie zamawiali, tak? Wydaliśmy im dania główne i wtedy taki stolik nam się podświetli, że od 15 minut nie było żadnej aktywności na tym stoliku i wtedy to motywuje kelnera do tego, żeby podejść do tego stolika, zapytać, czy wszystko w porządku, zabrać sobie brudne talerze ewentualnie i zaproponować deser, zaproponować jeszcze coś do picia, tak? Przy dużej ilości zapełnionej sali to jest bardzo fajna funkcja, bo ten gość, który siedzi przy tym stoliku, on jest cały czas zaopiekowany, on wie, że nikt o nim nie zapomniał. Różne opcje płatności i oczywiście możemy spojrzeć na to również w ten sposób, że po prostu płacimy kartą lub płacimy gotówką najczęściej. Płacimy blikiem. Ja powiem, że u mnie w restauracji podpisałam na przykład umowę z firmą od terminali, która no niestety, ale na tego blika czekałam 9 miesięcy. I tak przychodzili do mnie klienci, mówili, można zapłacić blikiem? Ja mówię, no niestety jeszcze czekamy. I oni wychodzili, bo nie było takiej opcji. Mało tego, to, że mamy różne możliwości zapłaty tych, które znamy na co dzień, to możemy również wprowadzać różne programy lojalnościowe, więc możemy nadać karty stałych klientów, możemy nadać karty rabatowe, rabaty nałożyć danego dnia, vouchery oczywiście. Natomiast to nam pomaga w tym, jak możemy też poszerzyć listę naszych gości, jak poprawić znowu jakość obsługi i jak się wyróżnić z rynku, ponieważ możemy zrobić rabaty dla bliskich i znajomych, dla rodziny naszych stałych klientów. I to z automatu już przyciąga nowych klientów do nas. Później musimy zadbać o to, żeby ich oczywiście utrzymać. Tak? Możemy prowadzić bazę różną, bazę danych, tak? Jeśli klient chce założyć kartę stałego klienta, dzięki temu ma 10 czy 5% rabatu, podaje nam swojego maila, podaje nam numer telefonu, jeśli się zgodzi i my, mając promocję w restauracji co piątek, załóżmy, na śniadania i kawa gratis, wysyłamy SMS-y lub wysyłamy maile, lub wysyłamy na przykład maile z promocjami danego miesiąca, żeby zachęcić, żeby ten klient do nas wrócił ponownie, tak? Co dalej? Takim fajnym poszerzeniem zbioru tego klientów, tak to nazwę, jest właśnie współpraca z firmami zewnętrznymi. Plus i minus. Wiem, że są zwolennicy i są zdecydowanie osoby, które nie chcą współpracować z innymi firmami, bo biorą dosyć duże prowizje i to jest prawda. Plusem jest to, że docieramy do nowych klientów, ponieważ klienci coraz częściej wchodzą na strony tych pośredników, mogą nie znać naszej restauracji, Ale poznają naszą restaurację, dowiedzą się o niej właśnie ze strony, tak? Czy z Bolta, Ubera, no znacie ich wszystkich, tak? Natomiast co jest istotne, system Dotykačka możemy połączyć, skonfigurować z tymi firmami, znaczy firmami, z systemami dań na wynos, tak? Czyli czy z Uberem, czy z Boltem. Co to powoduje? Że nie mamy dodatkowych dwóch, trzech tabletów i jak przychodzi nam jakieś zamówienie, to nie jest tak, że my musimy zerknąć w ten tablet, tutaj zamówić, to zamówienie wprowadzić do naszego systemu, żeby kuchnia to przygotowała. Działa to w taki sposób, że zamówienia z zewnątrz, od tych firm zewnętrznych pośredniczących z automatu same zaczynają nam się bonować po akceptacji. Więc one wyskakuje nam komunikat i dzięki temu możemy, jakby nie zgubimy tego zamówienia, nie zapomnimy go wprowadzić do systemu. Nieubłagalnie mój system, chciałam powiedzieć, mój czas się skończył. Bardzo ubolewam, natomiast udało mi się przez najważniejsze punkty przejść. Słuchajcie, tu jest kod QR i tam jest e-book, gdzie daję wam naprawdę dużą, dużą dawkę wiedzy, czysto takiej zarządczej, ale również, tak jak powiedziałam, sporo przykładów z życia, które mam nadzieję otworzą troszeczkę wasze głowy na to, w jaki sposób zarządzać inaczej. Ja bardzo dziękuję. Jeśli macie pytania, to ja serdecznie zapraszam na stanowisko dotykaczki. To jest stanowisko numer 45. Nestle jest w centrum i zaraz za Nestle trzeba przejść. Zapraszam do siebie, tam odpowiem na pytania i to, co obiecałam, czyli przeanalizuję czyjś przypadek indywidualnie. Już schodzę. <laughs> Bardzo dziękuję. Zadyszki dostałam.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Klaudia Budny. Jeszcze raz poprosimy o gromkie brawa. Jeszcze raz, można, tak. Dziękuję.